Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno u mnie nie było LEGO Masters, natomiast teraz zostali ogłoszeni członkowie już trzeciej edycji LEGO Masters. Jest naprawdę ciekawie, dlatego myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy przejść do filmu. E, No i naprawdę dzisiaj będzie się działo, dlatego zostawcie łapkę w górę wraz z subskrypcją, z góry dzięki, a my przechodzimy już do filmu. Już trzydziestego września, czyli w piątek na antenie T V N zobaczymy premierowy odcinek trzeciej edycji LEGO Masters. W nowym sezonie programu wezmą udział wyjątkowi uczestnicy, którzy tworzą z klocków niesamowite konstrukcje. Kim są? W dzisiejszym filmie postaram się odpowiedzieć Wam na to pytanie. Zacznijmy od jurorów. W skład jury będzie wchodził Czesław Mozil wraz z Polą Lisowicz, natomiast prowadzącym będzie, podobnie jak w ubiegłych latach, Marcin Prokop. Zacznijmy od pierwszej pary. Są to bracia Maciej i Kacper Walaszek. Mogliśmy już ich poznać w drugiej edycji LEGO Masters. Natomiast niestety przez problemy zdrowotne musieli opuścić udział w finałowym odcinku. Wyobrażacie to sobie? Przez chorobę nie mogli wziąć udziału w finale. Naprawdę przykry ich los, natomiast dzięki temu e, mogli się dostać do trzeciej edycji i po raz kolejny e, stawić czoła temu ciężkiemu zadaniu, czyli zbudowaniu różnych konstrukcji. Szczerze mówiąc, po drugiej edycji LEGO Masters właśnie Maciej i Kacper to była para, którą najbardziej lubiłem. Przebojowa, zabawna, radosna. No i naprawdę mega się cieszę, że wystąpią w trzeciej edycji LEGO Masters. Para numer dwa. Martyna Skudzawska i Piotr Powałowski. Drugą po LEGO pasją Martyny jest kino. Wiemy jedynie, że skończyła Politechnikę. Bardzo chciałaby odwiedzić Nowy Jork. Natomiast Piotr od dziecka lubił klocki duńskiego producenta. W czasie liceum i studiów porzucił klocki, by powrócić do nich po trzydziestce. Trzecią parą będzie Adam Gankowski i Mateusz Kowalski. Panowie wspólnie tworzą e, zespół muzyczny Klisze. To Adam zaraził Mateusza miłością do klocków. W czasie prób zespołu miał przy sobie Lego i w każdej wolnej chwili coś z nich budował. Szczerze mówiąc, chłopacy wyglądają na zgraną parę i jestem ciekaw, jak poradzą sobie w programie. Czas na parę numer cztery. Szczerze mówiąc, wśród LEGO Tuba najbardziej chyba znana, ponieważ mamy tutaj Szymona Klockozaura Mętlewicza oraz Aleksandrę Afolkę Skoczyńską. Jestem ciekaw, jak Klockozaur wraz ze swoją partnerką sobie poradzą. E, no naprawdę i Klockozaura, i Afolkę bardzo, bardzo lubię, znam, e, pisałem, są naprawdę super radosnymi ludźmi, także oczywiście trzymam za nich kciuki i mam nadzieję, że jak najlepiej pokażą swoje mocne strony w programie.
Piątą parę będzie stanowił Daniel Wołujew Larin. Jest to Ukrainiec, który skończył architekturę na Charkowskim Narodowym Uniwersytecie Budownictwa i Architektury. A drugą osobą będzie Kasia Świętach. Połączyła ich pasja do tatuażów. Od kilku lat mieszkają w Nowym Targu, gdzie prowadzą własny salon tatuażu. A na koniec szósta para, czyli bracia Jacek oraz Marcin Siedlaczek. Jacek z wykształcenia jest psychologiem, natomiast brat Jacka jest fizjoterapeutą. Oprócz Lego pasją Marcina jest bieganie. To już koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że przedstawienie uczestników LEGO Masters Wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!